Sorry.
Aha. I dzisiaj ty pierwszy zamawiasz. I ustalmy coś odnośnie tych karteczek.
Jakich karteczek? A, skąd wiesz, że dzisiaj znowu spadną?
A czego mają nie spać? To mam pomysł. Zamówmy sobie po pizzy i jakieś piwka. I ty pierwszy zamawiasz.
Czemu ja? Na pewno sobie jedno piwko więcej zamówisz.
O właśnie.
Nie no, sorry, spoko. Ja jestem za. Piwko i pizza. Jesteś geniuszem. Ty, ale co jak dzisiaj nie spadną te karteczki?
Zamknij się, nie mów tak o nich. Te karteczki dają piwo i pizzę. Może. Te karteczki nie są głupie.
Nie ma szans, nie spadną.
Jasne, że spadną.
Czemu jeszcze nie spadły?
Nie wiem, a o który jeszcze spadły?
Ja wiem, gdzieś koło czwartej.
Na pewno spadną, tylko przestań krakać.
Obyś miał rację, bo nie wiem, co będzie, jak nie spadną. Ja dzisiaj bez piwa nie wyrobię. No i pizzy.
Stary! Stary spadła, jest, jest, mam, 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 mam! A ty, a ty masz? Masz?
No.
<laughs> Stary, ej, to co, to zamawiamy, co nie? Zamawiamy, zamawiamy.
No dobra, sekundę, ale zobacz, co masz na niej napisane.
No jak to co? To co wczoraj musi być, nie?
Co masz?
Kurde. Masz dzień bez życzenia.
<laughs> No to co, wygląda, że piwko dzisiaj piję sam i jem pizzę. Wiesz, jak mi cię szkoda. Ale wiesz, to w życiu tak jest. Są ludzie równi i równiejsi, nie? Są biali, są cza... Nie. No, są katolicy i... Nie. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie tak to w życiu już jest. Chcę dziesięć piw i pizzę.
Chwilunia. Patrz na to. Życzę sobie, żeby Piotrek zazgonił za pięć sekund.
Ej. Nie, nie ma tak. Ej, no mówiłeś... Ej!
Nara.
Dobra.
E,
Eee, co, to, to zimno. Um, chcesz? Ej, no, nie wstydź się, stary, patrz, jaka mm, pachnie, dobra sorem. Ej, a może piwa? <laughs> Piwa może? <laughs> O.
Ej, co, co jest?
O, nie. Witam pana pięć sekund.
O, ty suki!
<laughs>
Ej, nie ma tak!
Daj spokój, to żart był.
Wiesz, jak mi łeb boli? Au.
Daj spokój, to żart był taki.
Puszcz.
Ale, ale fajnie było, nie?
Żart. No, super było.
Ej, fajnie, zajebiście się wyłożyłeś. Widziałeś jakiś taki liczniczek, jak szedłeś? Takie odliczanie?
Dobra, jesteśmy kwita.
Okej. Życzę sobie pizzę i dziesięć piw.
Chciałbym, żeby Marcin zazgonił. Teraz. Słyszałeś kiedyś o piramidzie potrzeb Maslowa?
Tam gdzie rekin jest na górze i zjada tych słabych?
Nie o łańcuchu pokarmowym, tylko o piramidzie potrzeb. Głąbie.
To nie słyszałem.
W każdym bądź razie jest taka piramida pokazująca potrzeby każdego człowieka i są potrzeby wyższego rzędu i niższego rzędu. I żeby zaspokoić potrzeby wyższego rzędu, trzeba najpierw zaspokoić potrzeby niższego rzędu. Mi się wydaje, że tobie to wystarczy zaspokoić potrzeby fizjologiczne, czyli jeść, spać i tyle. I to ci wystarczy do szczęścia. Na samej górze jest potrzeba samospełnienia się i ja bym chciał dotrzeć do szczytu tej piramidy. Samorealizacji.
Wiesz co? Głupi jesteś. Przecież ja się cały czas samo spełniam. Kurde.